Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Tym razem otworzymy sobie następne paczki yy, i pokażę wam skład na początek jeszcze, bo to też dość fajna informacja. Tym składem udało mi się dojść do finału, no ale niestety e, przegrałem w finale po raz drugi. Drugi raz już byłem w finale właśnie i e, prowadziłem ostatnim razem dwa do jednego, przegrałem trzy dwa, e, a wczoraj prowadziłem jeden do zera i przegrałem bodajże trzy albo cztery jeden, także no cóż, szkoda. E, ale zobaczmy na ten skład. Tutaj była tylko mała, mała zmiana, którą wprowadziłem dzisiaj. E, zamiast Reusa wszedł Hazard. Spróbuję teraz pograć Hazardem. Na początku myślałem, że ta formacja jest zbyt ofensywna, ale potem okazało się, że gra mi się tym składem naprawdę fajnie i dalej będę próbował grać tym ustawieniem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja jestem ciekaw, jak się będzie grało tym razem z Hazardem tutaj na boku. Yy, wpuszczam też Ribery'ego czasem za niego, no i Suareza za Mandzukicia. No dobra, ale przejdźmy sobie do, do sklepu, gdyż jak, jak wiecie, a pewnie niedostępny. Jak wiecie, chciałbym sobie nazbierać wszystkich zawodników. Mam ich tysiąc sto dwadzieścia, więc brakuje mi sześćdziesiąt siedem kart do końca. Także kolejne otwieranie dzisiaj i zobaczymy. pięć paczek przed nami. Jestem ciekaw, co wypadnie ciekawego i player contract, super. E, wczoraj udało mi się trafić, kurczę, żebym ja pamiętał, kogo ja trafiłem. E, Reusa widzieliście w ostatnim odcinku. Nie mogę sobie przypomnieć teraz, kogo trafiłem. Dobra, mniejsza z tym. pięć tysięcy. Kolejna paczka. Nie wiem, nie wiem w ogóle, czy mi się uda do końca tej Fify to zrobić, ale może, może. Donovan! Tak jest, Donovana jeszcze nie mam. E, słuchajcie, mam dla was taką, w sumie może nie ciekawostkę, takie pytanie. Co sądzicie o dzisiejszym meczu e, Brazylia kontra Chorwacja? Jaki będzie wynik, kto wygra? Co sądzicie ogólnie o Mistrzostwach Świata? Kto będzie waszym faworytem? To wszystko możecie mi napisać w komentarzach. Ja sobie to muszę jeszcze ogólnie przemyśleć, jak robić live'y podczas tych Mistrzostw Świata, bo to też bym chciał oglądać sobie po prostu. O, mamy kolejny nieduplikat, więc sto dwadzieścia dwie karty już na moim koncie. Jest dobrze. Ter Stegen duplikat akurat w tej paczce. No i dwie paczki jeszcze do końca. E, ogólnie powiem wam, że możecie spróbować zagrać tą formacją trzy cztery trzy. Jeśli sobie nie zagracie no, nią nawet jeden meczyk, to napiszcie mi, jak się wam grało. E, możecie mi podsyłać swoje składy ciekawe, zobaczymy, jakie macie fajne ustawienia i tak dalej. To wszystko na moim fanpage'u możecie mi wysyłać, e, gdzieś tam przesyłać zdjęcia i takie tam rzeczy. Dobra, ostatnia paczka przed nami, zobaczymy, kto w niej będzie. Oby jakiś dobry zawodnik, taki, którego jeszcze nie mam. No, nie wiem, Neymar by się przydał na przykład. Byłoby spoko, zobaczmy. Ale mi końców zostało trzydzieści siedem. Boom, player con, a super.
Ajajajajaj. O, Portugalczyk, szkoda, że nie, nie, no w sumie Ronaldo już mam. <laughs> Dobra, słuchajcie, to było na tyle, krótki taki odcinek, trochę informacji, trochę paczek, jak zawsze, jeśli chodzi o World Cupa. Trzymajcie się, e, widzimy się kolejnym razem już za dwa dni. No i miłego oglądania dzisiaj meczów, także na razie i piona.